Koniec.
Już za chwilę Harmidom na Nickelodeon. W następnym tygodniu będą rządzić Naj i Najka. Para bliźniaków, która zmieni twoje życie. Naj i Najka. Nowy serial. W następnym tygodniu o szesnastej na Nickelodeon. Przygotuj się na najniebezpieczniejszy maraton wszechczasów. Wyobraź sobie największych superbohaterów. W jednym miejscu i czasie. Zobacz najniebezpieczniejsze misje dwóch generacji superbohaterów. Niebezpiecznego Henryka i niebezpiecznego oddziału. Maraton z niebezpiecznymi. Już w ten weekend od dwunastej na Nickelodeon. A teraz przerwa na reklamę. Na Niku.
Życie w zgodzie z naszą naturą to wsłuchiwanie się we własny rytm, działanie w swoim tempie. Bez poczucia winy, bez presji. Czysta wolność. Poczuj ochronę inspirowaną naturą z nową Naturellą. Chłonie wilgoć i nieprzyjemne zapachy oraz zamyka je wewnątrz, żebyśmy mogły czuć się czysto i świeżo. I robić to, co dla nas naturalne. Naturella. Żyj w zgodzie z własnym rytmem.
Ten moment jest dla Ciebie. Tylko dla Ciebie. Sięgnij po odżywcze mleczko do ciała Nivea z kompleksową pielęgnacją pięć w jednym i podaruj sobie czterdzieści osiem godzin nawilżenia. Rozkoszuj się jedwabiście gładką skórą i zmysłowym zapachem. Wybierz swój ulubiony balsam do ciała od Nivea.
Zdobyłam autograf mojego idola. Zazdrościła mi cała szkoła. A, tylko nie tam.
Ratować ją gnam. Cześć, Rogatku!
Przejazd jest przed nimi. Nie mam do stracenia ani chwili.
Tej zapory nie ominę. Życie jest mi przecież miłe.
Jesteś dla innych wzorem. Rogatek nie omijamy pod żadnym pozorem.
Bycie ostrożnym w dzień i w noc to też jest super moc.
Kampania realizowana przez Urząd Transportu Kolejowego.
Teraz w Play smartfony Samsung do pięćdziesiąt procent taniej z abonamentem. Letnia promocja.
Jaka letnia? Letnia to jest taka nijaka. Przecież to jest promocja super hot, gorąca, paląca, ognista, płomienna.
Żarliwa promocja. Wybrane smartfony pięć G do pięćdziesięciu procent taniej z abonamentem.
Ulala.
Play w domu i poza domem. Przejdź do Play i wybierz smartfon pięć G z abonamentem. Na przykład Samsung Galaxy S dwadzieścia dwa pięć G taniej do pięćdziesięciu procent, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko chwilę. O sobie tylko tyle.
Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Head and Shoulders? Nie wiedziałam, że masz łupież.
Bo nie mam.
Head and Shoulders?
Nie wiedziałem, że masz łupież. Bo nie mam.
Dowód numer pięć. Head and Shoulders.
Nie wiedziałem, że ma pan łupież.
Bo nie mam.
Nowy Head and Shoulders przywraca równowagę mikrobiomu, chroni skórę głowy i zwalcza do stu procent łupieżu. Head and Shoulders rekomendowany przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Wyślij mi to później. Już przyszło? O ja cię.
Ja ciebie też.
iPhone czternaście z trybem akcji do stabilnych i płynnych ujęć z ręki oraz nielimitowany internet z szybkością T-Mobile. Działają razem tak, że można się zakochać. Działamy. T-Mobile.
Odkryj zapach Axe Epic Fresh.
How you doing, baby? You look mighty fine, I figured I might come your way and roll up.
Wszystko staje się możliwe, kiedy pachniesz przyciągająco. Przyciągaj zapachem i odkryj efekt Axe.
Zawsze świeżo. Antyperspirant Nivea Fresh Sensation z nową formułą Infinifresh. Antybakteryjne działanie. siedemdziesiąt dwie godziny ochrony i długotrwała świeżość. Nowość. Nivea Fresh Sensation. Poczuj świeżość w każdej sytuacji.
Tak radośnie się rośnie. Odkrywa. Doświadcza. Smakuje. Tak radośnie się rośnie, bo to, co jemy, ma znaczenie już od najmłodszych lat. Dlatego sięgając po pełnowartościowe kaszki i obiadki Bobowita ze składnikami w stu procentach naturalnego pochodzenia i o potwierdzonej jakości, wspierasz prawidłowy rozwój swojego maluszka. Bobowita, tak radośnie się rośnie.
Zarywam noce, biegnę jak zły, po drodze gubię listy do ciebie. Od jutra będę wolny jak nikt w moim Cafe de Paris. Zarywam noce, biegnę jak
Play w domu i poza domem. Teraz w Play na kartę nawet cztery tysiące osiemset gigabajtów przez rok z pakietem za czterdzieści pięć złotych oraz dodatkowe dwieście gigabajtów na start, bo w Play płacisz mniej.
Play. Twoje włosy są zniszczone? Potrzebują intensywnej odbudowy. Przełomowy Elseve Bond Repair od L'Oréal Paris. Nasza pierwsza formuła, która intensywnie odbudowuje włosy i wzmacnia uszkodzone wiązania, aby twoje włosy były silniejsze od wewnątrz. dziewięćdziesiąt osiem procent mniej złamanych włosów. Przełomowy Elseve Bond Repair od L'Oréal Paris. Jesteś tego warta.
Córka nadal mnie potrzebuje, ale nie mogłem jej pomagać z powodu drętwienia i mrowienia dłoni i stóp, co może być skutkiem uszkodzenia nerwów. Zacząłem codziennie brać lek Neurobion Advance, żeby złagodzić te objawy. Zawiera on witaminy B jeden, B sześć i B dwanaście, które aktywują, regenerują i chronią nerwy. I znowu mogę pomagać.
Powiedz tak zdrowszym nerwom. Neurobion Advance.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To była reklama na Niku.
Karmi domu dzień po dniu, taki tłok, że brak ci tchu do łazienki.